Jaka jest miara mojego życia, jaka jest miara mojej miłości? To jest moje nowe przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem. To jest miara miłości chrześcijanina. To jest miara miłości dziecka Bożego. Kochać jak Jezus. A to jest jeszcze dalej, to jest oddawać swoje życie za swoich przyjaciół, za swoich nieprzyjaciół. Oddawać swoje życie, czyli potrafić rezygnować z siebie. To nie tylko jest umierać dla drugiego człowieka i za drugiego człowieka, co jest bardzo ważne, ale to jest też rezygnować ze swoich planów dla kogoś, rezygnować ze swojej chwały dla kogoś, rezygnować z jakichś swoich postanowień dla kogoś, rezygnować ze swoich zysków dla kogoś. Miarą naszej miłości jest miłość Jezusa Chrystusa, który dla mnie, dla ciebie ogołocił się zupełnie i stał się dla nas sługą. To jest miara. Rozpoznawać tę miłość w swoim życiu. Trzeba nam się nauczyć mierzyć miarą Jezusa Chrystusa swoje życie. Czy potrafię kochać jak On? Kochać do końca, kochać do ofiary, kochać do umiłowania nawet tych, którzy są mi wrodzy.